Słuchaj, robiliśmy doświadczenia
Ta, ta.
Aha, doświadczenia.
i jest w planach nalot.
Naukowe takie. Nalot! Robimy?
Robimy nalot.
Kurde, dobra! To ja odstawiam rzeczy do skrzynki, żeby nic nie mieć wartościowego. Dobra, Zacha, prowadź.
Dobra, chyba mam wszystko.
Dobra.
Mam obserwery, mam bloki.
Operacja nalot, widzowie!
Tyki, ścieżki mamy, albo jajka, żeby ich obrzucić czymś.
Poznaliśmy w tym roku, no nie? Macie śnieżki?
A ewentualnie wagonik z TNT, ale to może się źle skończyć.
Nie mam, nie mam.
Dobra, weźmy profilakcyjnie.
Dawaj, wagonik z TNT, dawaj, profilaktycznie zobaczymy.
Ale ja się jeszcze nie bawiłem dobrze tymi wagonikami z TNT.
Dobra, panowie, wychodzimy, nie?
A to już lecimy?
No?
No lecimy, lecimy.
Kurde, bo oni nie mają mojej główki. Ja strasznie mam ciśnienie na tą moją głowę.
Ale to w czwórkę mamy lecieć?
No nie no, w czwórkę nie dam rady.
No to Torek, jak nie chcesz, to nie.
Czwórkę.
Dobra, czyli co, Zacha, robimy? A to ty tu to budujesz?
No czekaj, nie, nie, nie. To trzeba określić dokładnie koordynaty i w pewnym momencie będziemy musieli zacząć lecieć w ich kierunku.
Dobra. <laughs> Torek? Ładny ten outfit, ładny. O mój Boże, czat.
Dzięki.
Spoko. Halloweenowy, taki dynia.
Dynia, dynia.
Bamboszki są!
<laughs> A jak najbardziej, siom, siom, siom.
A właśnie. <laughs> Połóż się, połóż się.
Siom, siom, bamboszki.
Ale bambosze normalnie.
Bambosze starego, a jak?
<laughs> O, piesek.
No, piękna sprawa. Taki to pożyje.
W ogóle czat, jakie ja mam teczki na Bartmana, to jest insane.
Sejn.
Patrzcie, no, co się wczoraj dzieje. Wchodzę sobie o 3:00 w nocy na serwer i pamiętacie, jak tam wszystkie trapdory ktoś pootwierał w bazie? I patrzcie, co się dzieje.
<laughs> Bardzo.
Chłop zaczął trollować, zapomniał Vanisha. Vanisha zapomniał i patrz, co się dzieje.
O. Mówisz?
Otwarte trapdory i Bartman stoi, mówię tak, no i co Bartmanik, nie ma Vanisha i widać, co robisz. I od razu 3 screeny poleciały, stoi i zaczyna nam trapdory otwierać wszystkie.
<laughs> Elegancko.
Szkoda, że Vanisha nie ma. Teczki na Bartmana, proste, zadośćuczynienie jakieś tutaj, kilka koksów tak zwanych, trzeba by.
Dobra, misja.
Mhm.
Mhm.
Zbiórka przed bramą. Operacja pod kryptonimem Na obiad gołąbki.
Dobra. Ale...
No, obiad go.
Operacja gołąbki, Adwisek.
O, Adwisek leci! O, mamy wsparcie.
O.
Jest Adwisek.
Adwisek to może nas naklepać teraz.
<laughs>
Chyba nie widział nas, nie widział, nie widział.
Nie widział, nie widział, nie widział.
Dobra, no to pit stop na szczycie góry.
Pit stop.
Pit.
I tu robimy. Wypadł, świnio.
Nie, no to niestety.
Widziałeś, jaką strefę mu zrobiłem? Adwisek napisał.
Zetkę musimy mieć na minus 900.
Dajcie dzień, bo mnie biją. O nie!
No to szukamy kolejnej góry.
Czyli nie z tej góry, tak? Uważaj, Torek.
O!
<laughs>
Idziemy dalej na north.
Co szmato? Zadarłeś z naszym gangiem.
<laughs> Może jest.
Dobrze, dobrze.
Panowie, idziemy równo na north.
O nie, kokser Biblet hum.
Czyli niech będzie to 300,
Czekaj, śnieżki zbieram.
O, mogę ja też? Mogę ja też?
ale musimy na minus 1900 polecieć.
No, zaraz się rzucę.
Dobra, dobra. Dziękuję, chłopaki, za te kule.
Ile tam masz, Zacha?
Na 300 X lecimy cały czas na north.
Ała. <gasps> Jakiś boss mnie bije!
Na 300 X, ja idę cały czas na
Złota zbroja! Ała, ty umrę, dednę.
Żeby na minus 1900 wlecieć.
north. Facing north, dobra. Na ile? Na 1000?
Czyli Z musimy, Z minus 1900. I tam będziemy robić
Dobra.
<laughs>
pas startowy w kierunku wschodnim.
Okej, okej, okej.
A ty już Zacha na tej niewidce jesteś.
Widać zamek.
Ty, tak, jestem na niewicy już. No ty, no nie wiem. I oni mają wysoko ten zamek.
No możemy...
Od prawej czy od lewej byśmy spróbowali?
No.
Tam od drugiej strony, po przeciwnej stronie jest taka góra duża. Tam możemy spróbować. Dobra, piję niewidkę.
W lewo czy w prawo?
No, druga strona, no nie?
A za.
Mhm. Dobra.
Teraz dopiero podtarłem pod ich gildię.
To co, stąd startujemy?
<laughs> Ale w co
Ale to trzeba zespeedrunować, słuchajcie.
Ewron, czy będzie grane Uncharted?
startujemy?
No tutaj startujemy w tamtą stronę.
No dawaj, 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 buduj.
Ale dobra, ktoś musi na czatach, żebym ja to mógł spokojnie zbudować.
Dobra, jestem na czatach. Ja pierdzielę.
A widziałeś, Ewron, mojego nowego skinka?
Creepera. <laughs> To ja myślałem, że to jest jakiś efekt niewidzialności, że ja cię widzę jako creeper.
<laughs> Tak, to jest efekt niewidzialny.
Idę sobie jakiegoś Steve'a ustawić. To jest jak na GTRP, jak robiliśmy napady, to się przybraliśmy za takie najgłupsze rzeczy, za takich Jasiów po prostu. To tutaj też w takiej krzywej akcji powinienem jakiegoś Steve'a sobie ustawić.
No, no. A to trzeba dwie maszyny wybudować, nie? Zacha, czy...
No tak, tak, dwie. O,
O, o!
O!
Strzały!
O!
dobra.
Jest też na niewidce.
Nie, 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 nie.
Nie ma to jak dobra zabawa.
O nie! Cyferkowy leci! Leci, leci, leci do nas!
Porzucamy bazę.
Zbieraj, zbieraj to!
Nie mam już kilofa, nie mam kilofa, nie ma jak to zebrać.
Zbieraj, zbieraj to.
O mój Boże, prawie zginąłem.
Jejku, serio? <laughs> No nic, dobra.
Serio, nie dadzą nam zbudować.
Oho, Ewron. Podchodź tak. O, o, o.
O! Patrzcie, co zrobił? Ty podłożył jakiś pistol i se poszedł. Oj.
<laughs> Randomowo strzelak, co tam jeszcze jest?
O, o!
Patrz, ale...
Kto jest tutaj? Patrz.
Patrzą jeszcze.
Dobra, panowie, zróbmy to na górce gdzieś, po prostu się przelecimy z 5 minut do nich, bo to jest za
Ta.
No.
blisko, nie? Tu. Tutaj to jest dobra lokalizacja.
Tutaj.
Na GPS-ie mam zapisane tu.
No tu na drzewie widzicie.
Okej, okej, okej.
Ale to my się wyrąbiemy i w zamek centralnie.
Taki jest plan!
<laughs>
Miód mam.
Moment.
Czekaj, bo tu trzeba coś podłożyć, żeby wejść.
Ta.
Co tam, Torek?
No skaczemy, skaczemy. O!
Okej, okej, o.
Pokczam, pokczam.
<laughs> Oni myślą, że jakiś atak potężny i się spinają.
Trzeba zejść na dół, bo was na miodek.
<laughs> Mamy śnieżki w ręce.
Czy chyba miodek postaw tu.
Ej, ale my dokonamy czołowego zderzenia <laughs> z zamkiem.
Ale nie, nie potrzebujemy Zacha tego, miodek wystarczy.
To prawda.
Dobra! Czekajcie, a bo miał być
Na miodek.
Mogę?
jeszcze... Czekaj, czekaj! Czekaj, bo był jeszcze, bo mieliśmy mieć jeszcze dzwonek. Czekajcie, o tu.
Ja pierdzielę.
Ja tu miałem stać, no.
Aj! I stop, stop, stop! I jeszcze tu.
No nie mogę. Ja nie wiem, ja nie rozumiem tej maszyny, ale...
Ja nie rozumiem tego planu, czy co my chcemy ten...
Dobra, postaw tego dirta, postaw dirta.
Nie mam dirta.
Postaw deta.
Tutaj przy tym, o... Tu...
Bliżej, bliżej obserwera.
Bliżej, o tu.
Oj.
<laughs>
Czekaj, stop, nie w tę stronę!
Nie w tę stronę!
Nie w tą stronę, panowie!
Proszę.
Wyhamujcie maszynę!
No co jest?
Stop! Odwrót! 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 Odwrót do abordażu!
Spokojnie.
Jaki na abordażu?
Ja borda.
Blaszka, chodź z tym obserwerem.
Nie w tą stronę.
<laughs>
<laughs>
Spokojnie, spokojnie. To jest poważny atak terrorystyczny.
Spokojnie!
Zaraz spokojnie.
Spokojnie!
Dobra, no.
Dobra!
Jedziemy?
Chyba dobrze.
Dobra.
O!
O!
Lecimy! Oj, ała, ała.
Let's go!
Ała.
Zacha!
Zacha!
<laughs>
Nie!
A!
Nie!
Panowie, lecimy!
Panowie, <laughs> straciliśmy
No fear!
Lecimy!
jednego.
Stop, stop, stop!
Blaszka, nie masz niewidki, no co ty robisz?
A, no nie!
Blacha!
Czekaj, nie mam
No
Blacha, zeskakuj ze
go.
wykryją nas!
statku, zeskakuj!
Zeskakuj, musisz zaskakiwać. Skacz!
Dzwonek nie zrobiliśmy.
Nie, nie, spokojnie. Dzwonka nie zrobiliśmy.
O nie, bez dzwonka.
Moment, moment, moment! Perełkuję.
Perełkuj.
Perełkuję.
Let's go!
Panowie, robimy za...
A!
O.
Powalony jest! Blacha, ratuj Zachę!
Blacha ratuj!
Powalony.
Blacha, ratuj!
Czekaj.
Wyleciał.
Jadro!
No idź tam, niech mu ktoś pomoże.
Czekaj, dobra, ja pójdę po blachę, no. Znaczy po Zachę.
Pomocy!
Let's
Pomoc!
Mam pierwszego oponenta!
go, nie boimy się.
11 sekund.
Walić się, Cyfer! Z nienawiścią do wrumu, tak zostałem wychowany!
Czekaj, śnieżkami się.
Jezu, jestem w takim
Tysiąc.
Ja podnoszę... Dobra, Zacha wstał!
kombacie.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy to.
Lecimy.
Lecimy ze śnieżek, ze śnieżek, ze śnieżek!
Ostrzał!
Cyfer takie, co oni robią?
Co to?
<laughs> Boże.
Ała, ała.
O nie,
O
Zaka są
fantomy!
nie! O nie, dobra, nie no.
fantomy!
Fantomy! Pepowc.
Pilot wypadł pomoc.
Let's go! Wbijamy się!
Ucieka, ucieka, ucieka!
<laughs> Wiesz, że się bijemy.
Moment, obrona, obrona na murach!
Ała!
Obrona!
O!
Oj!
Ała! A, dostałem!
O nie, wzięli mnie!
Oni nie wiedzą, panowie!
Oj!
Oni wzięli mnie pomocy! Ła, ła!
Blaszkę porwali!
Porwali mnie!
Dobrze, i wysadzamy, wysadzamy! Przepych! A, obsydianu mają.
Ej, oni nie wiedzą.
Oni przejęli statek!
Oni nie wiedzą!
Oni siedzą na broń.
Przejęli! Ewron!
<laughs> Bo oni strzeli w blachę, bo blacha nie miał niewidki.
Ej, bo mnie...
O nie, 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 nie! O.
Czekaj, mnie gdzieś niosą, mnie gdzieś niosą.
O, nie widzą cię! Perełkuj, perełkuj, Ewron!
A!
O nie! Zamknęli mnie.
Dobra, Torek, połóż tam.
Hej!
Czekaj, bo mnie zamknęli.
Ze statku, kurde!
Aha, i ciebie podnieśli jeszcze, tak?
Sio!
Tak.
Aha, gratulacje.
Cześć, Zacha.
To mój Bowie.
Cześć, Torek.
Oj, oj, oj. <coughs> Oni badają maszynę, panowie. Chińczycy odkryli nasz statek. Bo o nie, ała, ała!
No to rozwalaj, rozwalaj szybko!
Żeby nie poznali.
No jak mam rozwalić na ich kuboidzie stoję? <laughs> Nie mogę rozwalić.
A, faktycznie, faktycznie.
Czy ty jesz mięsko u nich tam?
Oj. Nie, no co ty?
On jeszcze żyje.
Nie, no nie, zamknęli mnie.
O!
Oj. Oj. Ała, ała!
Blaszka, czemu ty nie zaakceptowałeś śmierci?
Ała.
Mam zaakceptować?
No tak, no co ty?
Panowie!
Co ty robisz?
Mam minutę.
<laughs> Dobra, ja zginąłem sobie.
Mamy.
No kurde! Czat. 20 CPS-a.
Nie, dobra, panowie, na przyszłość to trzeba...
Panowie, dywersja ze śnieżkami! Dywersja ze śnieżkami, bo ja muszę...
Jaka dywersja ze śnieżkami?
Mam minutę, mam minutę!
My tutaj jedna perełka i spada.
A, perełka, no sorry, że nie jestem bogaty. Oj. Dobra, palę wroty! Palę wroty!
O!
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 O, o!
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 O, żyje, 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 żyje!
O! Machał mieczem, machał mieczem!
Dawaj! Wiejemy, wiejemy, wiejemy!
Dobra, on...
Wiejemy, wiejemy, palę...
Długa, długa, długa!
Wiejemy, wiejemy, wiejemy!
Długa, długa. To debile.
Panowie, no powiem tak, znowu
No nie, dobra akcja
Tak.
straciliśmy blaszkę.
była.
Nie, że ja żyję, jakby.
Ja żyję!
Ogólnie.
Mr. Blaszka popełnił samobójstwo.
Ja
Nie,
Dobra!
żyję.
ja mam się dobrze.
Panowie! Ja mam.
Jest git.